Witam was, moi kochani, dzisiaj sobie obejrzymy prawdziwe historie. Film pod tytułem Przyjaciółka pomogła swojej mamie uwieść mojego ojca, zdrajczyni. I ogólnie tutaj w komentarzach będziecie mieli mój komentarz, który jest przypięty i pod nim możecie pisać pytania do Q&A. Dziękuję za 5000 subów, to jest coś pięknego. Dziękuję wam, jesteście wspaniali, moi kochani, ludzie piękni. Dobra, możemy zacząć.
Cześć wszystkim! Mam na imię Cassidy i mam 15 lat.
Cześć, jestem Christopher, mam 17 lat.
Mam przyjaciółkę o imieniu Angela, a raczej miałam, ponieważ od niedawna już się nie przyjaźnimy.
O nie, ciekawe co się stało.
Szczerze mówiąc, to ona wszystko zepsuła i strasznie za nią tęsknię.
Zniszczyła twoją rodzinę, oblewając cię farbą. Spoko, Cassidy, czy jakoś tak, ja też to przeżywałem. Czas leczy rany, będzie lepiej, naprawdę.
Przede wszystkim, poza tym, że przyjaźniłam się z Angelą
<laughs> Jakie te dzieci są brzydkie. Wyglądają jak takie ziemniaki.
już od wczesnego dzieciństwa, to jeszcze nasze rodziny były sobie naprawdę bardzo bliskie. Wiecie, razem spędzaliśmy święta, urządzaliśmy weekendowe grille i tak dalej.
Odprawaliśmy czarne msze, takie tam typowe zabawy rodzinne.
Ale kilka lat temu rodzice Angeli postanowili przeprowadzić się do innego miasta w poszukiwaniu nowej pracy i lepszego życia. Byłyśmy zmuszone się rozstać, a to było dość smutne.
Nie no, ale jak przeniosę się do innego miasta, to chyba możecie dalej się ze sobą spotkać, nie?
Pisałyśmy do siebie, dzwoniłyśmy i tak dalej. To nie to samo, co gdyby była obok mnie. Pewnego wieczoru zadzwoniła do mnie zapłakana i powiedziała, że dowiedziała się, że jej tata zdradza mamę, a ona to odkryła i wystąpiła o rozwód. I niedługo po naszej całonocnej rozmowie Angela zadzwoniła do mnie i powiedziała, że wraz z mamą postanowiły wrócić do naszego miasta i starego życia.
Że zostaję tiktokerką. A, no to fajnie.
Och, jak cudownie! To znaczy, wiadomo, że to niedobrze, że jej rodzice się rozstali.
Nie, no to fantastycznie. Pewnie ten jej ojciec zdradzał ją właśnie z tą K, Kis, K... Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Z nią, w każdym razie.
W końcu będziemy mogły się uczyć razem, w tej samej szkole, a to było coś, o czym już od bardzo dawna marzyłyśmy.
No to słabe trochę te twoje marzenia, niezbyt ambitna jesteś.
Szkoda, że nie wiedziałam wtedy, że nie była już tą samą dziewczyną, z którą wcześniej się przyjaźniłam.
Patrzcie, teraz już widać, że jest zła, bo wcześniej miała oczy normalne, a teraz ma takie. Tak się rozpoznaje złą osobę.
Strasznie chciała dowiedzieć się, jak wejść do paczki, wiecie, stać się popularną i przyciągać zainteresowanie chłopców.
Ej, no przecież tutaj jest już miła, no.
Ja zawsze wolałam pozostawać trochę na uboczu i nie przyciągać tyle uwagi.
Przecież ona ma twarz jak gruszka. I źrenicy jej trochę tak brakuje jakby.
I wiecie, co zauważyłam? Zachowywała się w towarzystwie dość prowokacyjnie, głośno i trochę nienaturalnie się śmiała,
No, rozciągała się przy ludziach. Nie no, to akurat faktycznie niezbyt typowe zachowanie.
ciągle próbowała rozśmieszyć wszystkich dookoła.
Czyli była po prostu atencyjną kurwą.
Nie miałoby to dla mnie znaczenia, gdyby nie fakt, że próbowała przy tym urazić mnie po to, żeby wydawać się bardziej interesującą dla innych.
Sorry, Kasajda, nie słuchałem cię, ale widzieliście, jak ona schowała szyję? Jak ona to zrobiła?
<laughs> Fajny trik, fajny, fajny. Tej Kasajdy to ja nie lubię, ta druga co taka jest głupia i ten w ogóle to, bo ją bardziej lubię, nauczyła mnie czegoś chociaż.
Pewnego razu na kolejnej imprezie w domu u kolegi z klasy przyłapałam Angelę w otoczeniu największych plotkar. Ewidentnie dobrze się bawiły.
Czyżby plotkowała o tobie? A poza tym przecież ona nic nie mówi, ona wygląda tak. Nie wiem, tak chyba nie wygląda mówienie. Ale ogólnie postacie w tych prawdziwych historiach są takie zupełnie bez duszy. Może i nie mają duszy, ale patrzą się w twoją.
Kiedy podeszłam bliżej, usłyszałam, jak wspomina żenującą historię z naszej przyszłości.
Ach, żenadix, żenua. Ta żenująca sytuacja, kiedy pchałam zamiast przyciągać drzwi w McDonaldzie.
Kilka lat temu poznałam kuzyna Angeli, Roda. Był trochę ode mnie starszy i brał udział w zawodach wioślarskich.
<laughs> Jak ona to powiedziała? Brał udział w zawodach wioślarskich. Był kozakiem ewidentnie.
Oczywiście zakochałam się w nim i możecie być pewni, że Angela się o tym dowiedziała, więc pewnego razu podczas rodzinnego spotkania opracowałyśmy plan,
Musisz teraz opowiadać tą historię, naprawdę. Kasajda, nikogo to nie obchodzi.
że zgłoszę się do pomocy Angeli i jej mamie w kuchni i będę podawać przekąski gościom. Zatrzymam się koło Roda i z nim pogadam. I plan by wypalił, gdyby nie ten niezdarny pies, który wywęszył mini hot dogi na tacy, którą niosłam.
Aha, już przewiduję, że to będzie mega zabawne. Albo żenujące w sumie, bo to miało być żenujące, to będzie żenujące mega.
Kiedy przechodziłam koło basenu i zbliżałam się do Roda, ten głupi zwierzak, labrador, podniósł się na tylnych łapach, wytrącił mnie z równowagi i wepchnął do basenu.
Serio? I to jest ta żenująca historia. Naprawdę. Spodziewałem się czegoś lepszego. Wepchnął cię do basenu. Straszne, naprawdę straszne.
Rod nie mógł się przestać śmiać.
A ten Rod, czy jakoś tam, jest debilem, skoro się tak z tego śmiał. Bo ona się wywróciła i wpada do basenu.
Przysięgam, śmiał się tak bardzo, że nawet się popłakał. A ja jeszcze nigdy nie czułam się tak zawstydzona.
Wiesz co, wydaje mi się, że naprawdę istnieją bardziej wstydliwe sytuacje. Nie przejmuj się, będzie dobrze.
Oczywiście kazałam obiecać Angeli, że nigdy nikomu o tym nie powie. A teraz co? Zdradziła tym dziewczynom wszystkie szczegóły tego wydarzenia, więc
Więc spaliłaś ten dom.
nie dość, że się ze mnie śmiały, to jeszcze jedna z nich dodała od siebie kilka komentarzy i nawet próbowała odtworzyć scenkę mojego upadku do basenu, co jej zdaniem, tak sądzę, było jeszcze bardziej upokarzające niż ta cała historia.
Nic w tej historii nie jest upokarzającego. Ale osoba, która to wymyśliła, mogła wymyślić coś bardziej żenującego niż to, że wpadła do basenu.
Nie wiem, no cokolwiek.
W momencie, kiedy Angela mnie zauważyła i zorientowała się, że usłyszałam wszystko, co mówiła, szybko złapała mnie za łokieć, odciągnęła na bok i
I cię znokautowała. Za dużo wiesz, Kasajda. Musisz zniknąć ogólnie z tego świata.
błagała o przebaczenie. Powiedziała, że strasznie podobało jej się bycie w centrum zainteresowania i że stwierdziła, że krótka, stara opowiastka nikomu nie zaszkodzi.
Jaki tako prezent na przeprosiny wyciągnęła swoje serce. No potem logicznie umarła. A Kasajda to serce zjadła i jej nie wybaczyła. I to byłby ciekawy koniec historii. Ale nie, bo jeszcze ta przyjaciółka musi pomóc swojej mamie uwieść jej ojca, więc...
Później, po tej rozmowie, Angela nie rozmawiała już więcej o mnie z innymi ludźmi, co naprawdę mnie uspokoiło. Wyglądało na to, że wszyscy zdążyli zapomnieć o jej opowieści i nikt już się ze mnie nie śmiał.
Wiesz, dlaczego nikt już nie pamięta o twojej opowieści, Kasajda? Bo była masakrycznie nudna, po pierwsze, a po drugie nikogo nie obchodzi twoje życie.
Pewnego dnia Angela wpadła do mnie do domu cała blada i w kompletnej rozsypce.
No wygląda niezbyt ciekawie, muszę przyznać. Ta brunetka po prostu jest chyba naćpana, nie wiem. Albo zimno jej było.
Powiedziała, że musi mi coś powiedzieć, wiecie, na osobności. Próbowałam zażartować i spytałam, czy jest w ciąży.
O, co dałaś dupy? No teraz se wychowuj, wychowuj se teraz.
Ku mojemu zaskoczeniu powiedziała, że nie, ale ktoś faktycznie spodziewa się dziecka.
Uuu, zapowiada się na świetną historię.
Poszłyśmy do mojego pokoju, a Angela zamknęła drzwi na klucz, żeby mama jak zwykle nie weszła i nie zaczęła wypytywać, czy chcemy coś zjeść.
Nie zamknęła na klucz, tylko na miotłę zamknęła. Jesteś Kasajda, nie wiem, jakaś nie ten tekst, naprawdę.
Przekazała mi najbardziej szokującą wiadomość, jaką słyszałam w życiu.
Nie będzie nowego Shreka.
Była w domu, kiedy zadzwonił telefon jej mamy, a ponieważ leżał koło niej, postanowiła zerknąć, kto dzwoni. Mój tata zaczął coś pospiesznie szeptać o ciąży, mówiąc, że naprawdę go to cieszy i tak dalej.
Ale będzie nowy Shrek, tak?
Angela zażądała wyjaśnień. Nie miała wyboru i musiała przyznać się, że ma romans z moim ojcem od kiedy wróciły do miasta i teraz jest już w 6. tygodniu ciąży.
Ojejku, jej, są większe problemy na świecie niż ta ciąża twojej mamy, naprawdę. Mi by się na przykład drugi softbox jeszcze przydał i to jest problem, a nie jakieś tam... O, przyjaciółka pomogła swojej mamie uwieść mojego ojca. <laughs> Ogarnijcie się.
On obiecał, że zostawi dla niej swoją rodzinę, czyli moją mamę i mnie. Oczywiście ta wiadomość była dla mnie szokiem.
Ja też teraz jestem w szoku, naprawdę. Szczególnie po tym, że już wszystko było zaspoilerowane w tytule praktycznie.
Zapytałam, od jak dawna wie, że... Och, nawet teraz ciężko mi o tym mówić.
A wiesz może, czy będzie nowy Shrek?
Jej odpowiedź brzmiała: od kilku miesięcy. Bez problemu wypaplała mój sekret z dzieciństwa obcym osobom, a przede mną, swoją najlepszą przyjaciółką, tygodniami ukrywała tak niesamowicie ważną rzecz.
Uuu, biedna stopa.
Ale chwila, ty dostałaś w stopę, a się łapiesz za kolano, co ty robisz? Ogarnij się.
Jak mnie to rozwścieczyło! Możecie być pewni, że powiedziałam jej wszystko, co myślę o niej i jej matce.
I rzucała na nią pociski o jej starej. <laughs> Twoja stara rucha mi ojca. A nie, to akurat prawda, Weź ty Kasajda się, nie wiem, owiń folią.
W pewnym momencie mama zaczęła dopytywać, co się wydarzyło między mną a Angelą.
Spokojnie mama, Angela już nie żyje. Mamę też próbuje dojechać, ale ciężko, ciężko ukrywa się.
Za każdym razem, kiedy całował mamę w policzek, wychodząc do pracy lub kiedy przytulał ją w podziękowaniu za kolację, czułam, jak bardzo nienawidzę go za tę zdradę.
No i widzicie, jaka hipokrytka sama teraz nie chce powiedzieć, no.
Postanowiłam więc, że nie mam siły
O Jezu, Kasajda, możesz szybciej.
ukrywać tej tajemnicy przed mamą i pewnego wieczoru, kiedy tata rzekomo był na późnym spotkaniu służbowym, powiedziałam jej, że musimy porozmawiać. Nigdy nie zgadniecie, jak zareagowała. Okazało się, że wiedziała już o wszystkim i że wraz z ojcem chodzą na terapię oraz, że oboje są gotowi do ratowania rodziny, to znaczy naszej rodziny.
Czyli tamtej przyjaciółki mama jest w ciąży z ojcem i ta mama tej Kasajdy, ona ma tak po prostu, no wiem, no i na terapię chodzimy. Co to jest za rodzina?
Po prostu trzymali wszystko w tajemnicy przede mną, żebym się nie martwiła. Tym razem to ja poczułam się zdradzona. Okazało się, że byłam dosłownie jedyną osobą, która nie wiedziała, co dzieje się w mojej rodzinie, a to było strasznie przykre.
No cóż, nikt cię nie lubi, no co w tym dziwnego, jesteś strasznie niefajna, taka, ciężko cię polubić, naprawdę. Zauważyłem, że ja bardzo zawsze czuję nienawiść do tych postaci z prawdziwych historii. Nie wiem czemu, tak już mam. Wiecie co, już fajniejsze były te trzy prawdziwe historie wcześniej, co były. Ten poprzedni odcinek jakby. Było ciekawsze, jakby wiecie, tak szybciej, szybciej się akcja działa. Tutaj to tak gadała głupio. Wiecie, tak się szybciej akcja działa. No i cóż, ale myślę, że mamy morał z tego, wyciągnęliśmy jedną ważną lekcję, otóż... Po pierwsze, łatwo zapamiętam imiona, bo ona się nazywa Cassidy. Właśnie sobie obejrzałem początek. A po drugie, Cassidy jest głupia. Elo.